One through nine to come to the front stairs and passengers seated in rows ten to eighteen to proceed to rear stairs. Your row number is printed on your boarding card. Thank you for cooperation.
Idymy. Taki samolot, kochanie, to jest. Taki malutki. Huczy, dmuszy. To ma skrzydełko. Oczywiście ja pójdę na końcu. Albo i nie, bo na oknie chcę być. Wchodzimy ostro na pokład samolotu. Huk niesamowity, z tyłu wzdyszy. Teraz będzie pani stewardessa. Przywita mnie. Wieczór. Gdzie to może być? Daleko, blisko?
osiemnaście D, ostatnie tam rząd.
Jesteśmy już na pokładzie. osiemnaście D, siedemnaście A, osiemnaście A, o tutaj, dziękuję. Ale fajnie dziubek, bo jestem na samym ogonku.
Mamy.
Jeszcze sprawdzę.
osiemnaście C.
osiemnaście D. Super.
Siadasz tutaj? Będziesz siedziała. Do, do przodu, do przodu mama powie, gdzie siadacie.
Także ja już teraz jestem u siebie.
Powoli, poczekaj.
Kotek.
Nie siadaj, wracaj tutaj do mamy.
Bilet. Mój bilet. Tu są ludzie. Się, wszyscy się oczywiście...
Idź teraz, przejdź prosto do przodu.
Teraz problem, bo z wózkiem też się jeździ z dziećmi.
Karolina do przodu.
Widzisz, jak widzisz, no. Także nie ma problemów żadnych.
Do przodu dalej.
Poduszeczka jakaś do spania chyba w folicy.
Nie, w ogóle beznadzieja.
Ale fajnie, będę spał. I tak to zostawię kamerkę, żebyś nagrywałaś.
Zobacz, tam musimy wejść. Ja już źle stanęłam.
Ja lubię tak nagrywać.
A gdzie mam w ogóle? dwanaście.
Także już teraz może być nawet bez paszportu.
Chodź tam, Wita.
Czyli normalnie już jestem za granicą, tylko jeszcze nie doleciałem.
Last.
Tutaj mam kot
No. Jestem w środku, jestem w środku. Robię ci filmek, żeby <laughs> trochę się nie bała więcej już, no. Jeszcze, jeszcze. Potem się wyłączy wszystko i spoko. No, w środku już teraz. Przy okienku, a będzie się na samym okienku, w pierwszym miejscu od tyłu. No. Przy okienku, tak mi pan powiedział, tak powiedziałem przy okienku, czy bez? Powiedział przy okienku, no i tak mi dał. No. No, cały czas trzymam to wszystko, wiesz? I z tobą gadam, no. No jak ci to powiedzieć, że fajnie? No fajnie, super. Elegancko, no coś, ty fajny samolocik jest, no. Jeszcze ludzie pakują, zobaczysz sobie, nic się nie martw. Nie jest duży, jest malutki, bardzo malutki jest. Dwa siedemka tu, dwa siedemka tu jest taki, tylko jest taki korytarz w środku na wózek. Ale teraz tu stoi koło mnie Lufthansa niemiecki, jest taki sam jak ten polski. Taki sam, nic większy. Nawet go teraz pokażę, o, tylko tam jest, nie zobaczysz, ale o, zobaczysz, bo się nagrywa. Taki sam jest. Chyba ten sam nawet model, też niemiecki. To są takie linie, takie wiesz, lekko, krótkodystansowe, nie? To nie jest do Ameryki, nie? No. Jestem, dziubek, jestem już. Na samym koniuszku siedzę sobie. Z prawej strony burty, wiesz? Nie, ja już jestem teraz za granicą. To już jest tak, jakbym już był w Grecji. Mhm. Już teraz mnie nikt nie wyciągnie stąd, nawet policja. No, to już się skończyło. Hmm. Dziubek, nic się nie przejmuj, wszystko okej. Cały czas się nagrywam, wiesz? Tylko jak tego nie wyjście całego, bo to, to, to jest za długi film będzie. Samolot się nagrałem trochę, jak wchodziłem, wiesz? Tak z zewnątrz, tylko ciemno, właśnie ciemno, ale coś widać, nie? Patrz, tu taki boba za nie teraz patrzy, fajny taki malutki chłopczyk. Zobaczysz, no. Fajnie. No nie wiem, no teraz nie widzę, ale chyba tak.
Spoko, spoko. Przestań się stresować, ty. Polecimy, zobaczę i, i koniec, nie ma. Że jak fajnie jest. Co ty gadasz, jak, jak fajnie jest. Ludzie zdjęcia robią elegancko. No. To, to są walizki, no. Spoko, spoko. Jakiego okropnego, coś pięknego, nie? Szkoda, że w nocy lecę, bo nic nie będę widział. No. Tylko miasto nocą. Pięknie wygląda z góry, takie same, same ulice.
Dziecko koło pani postawi.
No. Jak się uda, to nakręcę, wiesz? Jakby coś widać, to zobaczysz. No. Fajnie, bo z tą gadam i się nakręca, nie? Fajnie. <laughs> Co ty? Za chwilę to będzie normalnie browar, wszystko będzie.
Personel pokładowy, proszę przygotować i sprawdzić drzwi zaraz.
O, pani już mówi. Pani już tam coś mówi. Ale jeszcze, jeszcze zanim to ruszy, zanim to będzie. Która jest godzina? czterdzieści pięć, trzydzieści, czekaj, trzydzieści sześć, nie? No to jeszcze poczekamy sobie na lotnisku, nie? Nasza jeszcze musi kołować, na, pa na pas wjechać, dopiero potem jest ten rusz, startuje, nie?
Czyli przygotowania sprawdzam.
Znaczy pani powie, wyłączyć komórki, wtedy się wyłącza, nie? Słuchaj, co nie zakazane jest dozwolone, nie? Jak jest zakaz, to się wyłącza, nie? No.
Dobry wieczór Państwu, nazywam się Jolanta Chmielewska, jestem szefową pokładu w tym rejsie w imieniu Polskich Linii Lotniczych LOT i naszych partnerów ze Star Alliance.
O, słuchaj, zaczyna gadać, słyszysz? Słyszysz czy nie słyszysz?
Witam Państwa w rejsie do Aten. Jesteśmy na pokładzie samolotu typu Embraer sto siedemdziesiąt. Przewidywany czas naszego dzisiejszego lotu to dwie godziny i dziesięć minut.
O, szybciej, dwie i dziesięć minut.
Teraz ze względu na wspólne bezpieczeństwo prosimy o sprawdzenie, czy wszystkie urządzenia elektroniczne, zwłaszcza telefony komórkowe, są włączone.
O, o, teraz słyszysz? Za chwilę będzie, muszę wyłączyć.
W imieniu kapitana Tomasza Rubaja oraz całej załogi życzę Państwu przyjemnego lotu.
Jeszcze nie, ale... Pani potem sprawdzi dwanaście razy, to czy ma wszystkie komórki włączone, wiesz?
Good evening, ladies and gentlemen. My name is Jolanta Chmielewska. It is my pleasure to be your person on this flight.
Co? No stewardessa, nie?
On behalf of Polish Airlines and our Star Alliance partners, I'd like to welcome you on this flight departing to Athens.
One są od tego. Zamykam teraz wszystkie bagażniki.
Our expected flight time today is two hours and ten minutes.
Wszystkie, żeby nie spadały komu na głowę. No dwa, dwie i dziesięć minut.
Now, for the safety of all of us, please make sure all electronic devices, especially mobile telephones, are off at this time.
O, o, wsteczny, teraz wsteczny załączył, cofnie się samolot. Nie do przodu, do tyłu jadę.
On behalf of Captain Tomasz Rubaj and all the crew, I would like to wish you a pleasant flight.
Wsteczny jest teraz Jeszcze jest czas, jeszcze nie lecimy, ale potem muszę wyłączyć. Nie, jeszcze nie, jeszcze gadaj, spoko, nikt mi nie krzyczy po mnie. Nikt się nie pokaże, no jest tutaj, już coś, no coś tam widać. Co? Kurde, dzwoń do Krzywonia, się zaraz przyniesie. <laughs> Mówię ci, on się zaraz przyniesie, on jest taki wariat, nie? No, przyniesie sobie całą paczkę. To taki głuptok. Nie, on jest fajny, no taki głuptok, no tak głupio godo, no ale dobra, no trzeba mu to wybaczyć, nie? No.
No widzisz. A to jest super, ty. Mysłowice Dworze, no coś pięknego. Oj, buziuś. Tak cię kocham. Kurde, chciałem ci nagrać ten, ten lot, ale nie, znaczy...
Proszę Państwa, prosimy o uwagę. Personel pokładowy zapozna Państwa z wyposażeniem awaryjnym samolotu Embraer sto siedemdziesiąt.
Nagram ci to na kamerce. Słuchaj, słuchaj, co gadają.
Prosimy o sprawdzenie, czy mają Państwo prawidłowo zapięte pasy bezpieczeństwa.
Znasz instrukcja, to co kiedyś było, pamiętasz? To samo teraz o pani stoi, przybliżę tobie.
Jeśli ciśnienie w kabinie gwałtownie spadnie, maski tlenowe wypadną automatycznie.
No. Słyszysz to, czy nie słyszysz? No.
Należy wówczas chwycić najbliższą maskę i pociągając mocno do siebie, zakryć nią usta i nos.
Nagrywam panią teraz.
Pasażerowie podróżujący z dziećmi zakładają maskę najpierw sobie, a następnie dziecku.
Widzisz? Najpierw.
Kamizelka ratunkowa jest w kieszeni pod fotelem.
Nie wiem. Bo u góry nie ma e, powietrza.
W razie potrzeby kamizelkę należy włożyć przez głowę, a następnie owinąć dłuższy koniec taśmy wokół pasa i umieścić końcówkę taśmy w uchwycie.
O to chodzi, wiesz? Nie ma tlenu u góry. dziesięć kilometrów do góry nie ma tlenu. Nie znam się na tym dziubasz.
Zacisnąć taśmę tak, aby kamizelka przylegała do ciała.
Ja chcę, ja chcę wylądować.
W momencie opuszczania samolotu kamizelkę należy napełnić przez silne pociągnięcie za dwa czerwone uchwyty.
Co?
Jeżeli kamizelka nie napełni się prawidłowo, należy ją dopełnić, wdmuchując powietrze przez dwa gumowe zawory.
No.
Samolot Embraer sto siedemdziesiąt jest wyposażony w cztery dokładnie oznakowane wyjścia awaryjne przez drzwi z przedniej i tylnej części samolotu. Prosimy, aby każdy pasażer upewnił się, gdzie znajduje się najbliższe wyjście. W sytuacji awaryjnej system oświetlenia podłogi pozwoli Państwu odnaleźć drogę do wyjścia.
Nowość.
Wszystkie wyjścia wyposażone są w nadmuchiwane trapy. Na czas startu prosimy o ustawienie oparć foteli w pozycji pionowej oraz zamknięcie stolików. Bagaż podręczny należy umieścić pod poprzedzającym fotelem.